Mam na imię Kuba, mam 13 lat i mieszkam na niewielkiej farmie. Mam dwie siostry, Anię i Sylwię, które mają po 16 lat. Nasza farma była kiedyś bardzo duża, jednak z biegiem czasu ludzie i zwierzęta zaczęli kraść nasze plony, przy okazji bardzo śmiecąc. Farma była za duża, żebyśmy byli w stanie ciągle jej pilnować. Nasza rodzina nigdy nie miała zbyt dużo pieniędzy i żyliśmy dość skromnie. Ten incydent wydarzył się rok temu. Pewnego dnia zepsuł nam się traktor, więc musieliśmy dostarczyć go do najbliższego warsztatu. Od pewnego czasu w naszej okolicy pojawili się myśliwi. Rodzice bali się, że mogą ukraść nam zwierzęta, więc poprosili mnie i moje siostry, żebyśmy przypilnowali farmy podczas ich nieobecności. Oglądaliśmy telewizję, kiedy nagle usłyszeliśmy wystrzał z broni. Nasz pies zaczął szczekać, a ja zacząłem panikować. Sylwia próbowała mnie uspokoić, podczas gdy Ania zadzwoniła na policję. Niestety nie udało jej się to, gdyż ktoś przerwał kabel od linii telefonicznej na zewnątrz. Nagle jakiś mężczyzna strzelił w okno i wskoczył przez nie do środka. Pobiegliśmy na górę do naszej sypialni, aby się ukryć i gdy tylko ostatni raz się obejrzałem, zobaczyłem go. Był chudy i miał zaczerwienione oczy oraz krótkie, ciemne i tłuste włosy. Wycelował i strzelił w naszym kierunku, ale chybił. Sylwia wepchnęła mnie do pokoju, po czym wyciągnęła nóż i rzuciła się na napastnika. Wtedy usłyszałem kolejny strzał, a pocisk trafił moją siostrę w ramię. Zaczęła krzyczeć, a mężczyzna ponownie wycelował broń we mnie. Na szczęście nasz pies rzucił się na mężczyznę, zrzucając go ze schodów. Instynktownie chwyciłem wtedy nóż i pobiegłem na dół. Dźgnąłem go 4 razy, a krew zaczęła pryskać po ścianach. W końcu przyjechała policja, wezwana przez sąsiadów, którzy widzieli, że ktoś z bronią wtargnął do naszego domu. Napastnik nie przeżył, a rana mojej siostry na szczęście okazała się niegroźna. Nie chcę nawet myśleć, co by się stało, gdybym nie podniósł tego noża.